Cześć, nazywam się Rafał Masny, a dzisiaj razem z RocketJobs przejdziemy się po bulwarach i porozmawiamy z warszawiakami i zapytamy ich, jak jeżdżą do pracy, czy lubią to miasto, czy satysfakcjonuje ich praca i po prostu utniemy sobie z nimi przyjemną piątkową pogawędkę. Kiedy ostatnio jechałeś do pracy rowerem?
Znaczy ja to pracuję bardziej zdalnie, ale staram się jak najczęściej jeździć rowerem, tym bardziej latem, taka piękna pogoda, także namawiam z całego serca, tym bardziej, że to jest ekologiczne.
2 lata temu.
Dlaczego tak dawno?
No mam trochę daleko, ze 40 minut autobusem jadę.
No, tak, stosunkowo z 3 razy w tygodniu.
No to pięknie, to ciężko będzie to przebić.
Nie dojeżdżam do pracy, ponieważ pracuję z domu, ale gdybym miała taką możliwość, jak najbardziej bym skorzystała.
O matko, ja nigdy nie jechałam rowerem.
Dlaczego?
Albo miałam zawsze za blisko, albo za daleko.
Ja ogólnie bardzo często, bo ja bardzo lubię jeździć rowerem. To jest dla mnie trochę pasja, po moim tacie i kiedy mogę, wtedy kiedy jeżdżę.
Jak jeździsz do pracy?
A do pracy jeżdżę przeważnie skuterem lub tramwajem.
Nigdy.
A dlaczego nie?
Z uwagi na to, że nie ma warunków pracy tego, żeby się potem umyć.
Czyli prysznic jest tym...
Kwestia higieny.
Akurat nie, bo mam taką sytuację, że sobie pracuję w domu głównie, a jak... No, mam home office głównie.
Czy umiesz jeździć bez trzymanki?
Umiem jeździć bez trzymanki jedną ręką.
To jest 50% zaliczenia.
Tak.
Uczę się cały czas, bo raz się prawie waliłam.
Jest takie jadę, jadę, jadę.
Tak. Szczerze nie, po prostu rozłożyłam ręce.
Zdarza się, że bez trzymanki. Trzeba szaleć, kto gra grubo, wygrać musi.
No kilka metrów przejadę, ale tak na dłuższą metę to lepiej nie.
No.
Tylko na rowerze stacjonarnym.
<laughs> Dobre wyjście. Trochę tak, tego się nie spodziewałem. Jak będziecie szukały pracy, to co jest najważniejsze w tej pracy?
Pracy?
Żeby zarabiać dobrze.
Też. Myślę, że po prostu taka w miarę dobra atmosfera. No i zarobki.
Ja tutaj jestem po to, żeby wywołać w tobie tego ducha jeżdżenia rowerem do pracy, bo to jest najlepszy sposób komunikowania się miejskiego. Bo patrz, mniej CO2, więcej mięśni, więcej natury, kurde no.
Zachęcam, ponieważ aktywność jest bardzo, znaczy trzeba być aktywnym, pomaga zdrowiu, pomaga zrelaksować się po pracy. Nie wiem, generalnie wpływa na dobre samopoczucie.
Zdecydowanie, to jest właśnie rower i pani wie, o czym mówi i bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rower czy komunikacja miejska?
Ja rower. Ja też rower.
Rower, rower. Czy poruszacie się za pomocą dwóch kół często?
W sumie ostatnio mniej trochę, ale bardzo to lubię.
Dlaczego?
Dlatego, że mam słabe mięśnie w nogach.
Ale czy to nie należy ich ćwiczyć właśnie na tym rowerze?
Należy, ale nie miałam czasu przez szkołę.
Czy przekonałem was i w tym tygodniu się sięgniecie po rower?
Tak, oczywiście.
O Jezu, świetnie. Doskonale. To się nagrało z głowy. Do domu. Dziękuję.